jak lecisz to mi mów nie świruj bardzo ładnie Dawid mówiłem coś Konrad ja nie wiem czy ty masz tyle spodni żebyś się tak nie uwalił zaraz to było kompletnie za mocno nie wolno kochanie chcesz wejść? Chcę Szanada Chcemy się pić. No to musi być wiadomo. Do Szybciej. Nie. Jest jak, jak, ten, no, ładno, jak no, bardzo ładnie. Co? No. Gówno. Teraz się zobacz.